Całe stare miasto to jest
Cześć, ja jestem Tomek, a mój kanał nazywa się TimeToGo. Na podstawie naszego kilkudniowego pobytu wraz z moją żoną Martyną stworzyliśmy krótki przewodnik po Rzymie. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę na obejrzenie całej czteroodcinkowej serii, zapraszam na mój kanał. Do, Rzy- do Rzymu wylatywaliśmy z Amsterdamu, a podróż samolotem trwała dwie godziny. W naszym przypadku trwało to trochę dłużej, ponieważ jedna osoba na pokładzie miała problemy zdrowotne i po wylądowaniu nikt nie mógł opuścić samolotu aż do przyjazdu karetki. Transfer autobusem z lotniska Fiumicino do hotelu trwał niecałą godzinę, a koszt takiej usługi to zaledwie siedem euro za osobę w jedną stronę. Zatrzymaliśmy się w hotelu praktycznie w samym centrum i dlatego też wyruszyliśmy w ten sam dzień na piechotę zobaczyć pierwsze atrakcje. Na początek wybraliśmy sobie <clears throat> rzeczy, które nie zajmują dużo czasu i nie trzeba do nich wchodzić. Mowa tutaj o fontannie delle Api oraz fontannie di Trevi. Kolejno był Panteon, plac Piazza Navona, plac Campo de Fiori, kanał Cloaca Maxima, Forum Boarium oraz Usta Prawdy. Na wieczór zostawiliśmy sobie Circus Maximus oraz Kapitol. To wszystko udało nam się zobaczyć w pięć godzin, poruszając się niczym innym jak na własnych nogach. Na drugi dzień postanowiliśmy zmienić środek lokomocji i udaliśmy się po hulajnogi. Płatność kartą kredytową lub PayPalem poprzez aplikację. Zaznaczam, że hulajnogi osiągają prędkość do dwudziestu kilometrów na godzinę, a jej koszt to dziewiętnaście centów za kilometr. Drugi dzień zaczęliśmy od razu z grubej rury, czyli Forum Romanum i Koloseum. Tam też pierwszy raz spotkaliśmy się z kontrolą szczepień i testów na COVID. Bilety kupiliśmy online i w pakiecie były obie atrakcje. Koszt to trzydzieści pięć euro za osobę. Niestety później dowiedzieliśmy się, że przepłaciłem, bo mogłem taki sam bilet kupić za osiemnaście euro za osobę. Haczyk polegał na tym, iż w moim pakiecie miało być pierwszeństwo bez kolejki oraz przewodnik. Tak jak powiedziałem, niestety kolejek praktycznie nie było, a przewodnikiem okazała się być aplikacja.
W trakcie takich upałów na pewno jest warto wiedzieć, że na terenie tych zabytków są miejsca z wodą pitną i można napełniać swoje bidony. A uwierzcie mi, przy tych upałach jest to konieczne. My jako taktykę obraliśmy sobie zwiedzanie na dwa razy. Rano do godziny trzynastej, max do godziny czternastej, później siesta i od godziny siedemnastej kolejno nasze punkty to były schody hiszpańskie, plac Piazza del Popolo oraz ogrody Borghese. W hotelu było coś w rodzaju jacuzzi wewnątrz oraz jacuzzi na tarasie, które niestety było zepsute i chłodziliśmy się w nim, używając go jako wannę. Na trzeci dzień znów zmieniliśmy środek lokomocji i postawiliśmy na komunikację miejską. Okazało się, że to najtańsza metoda poruszania się, gdyż za zaledwie siedem euro mogliśmy poruszać się po całym Rzymie oraz jego przedmieściach przez dwadzieścia cztery godziny od pierwszego zeskanowania biletu. W grę wchodziły autobusy, pociągi oraz metro. Bilety takie można było kupić online lub w każdym automacie, na przykład koło metro. Ostia Antica była naszym pierwszym celem tego dnia. Kolejno pojechaliśmy nad morze i udaliśmy się coś zjeść. Jeżeli chodzi o koszty jedzenia na mieście, to są one do przyjęcia. Najbardziej popularne, czyli różnego rodzaju spaghetti, można, e, można było kupić już za dziewięć euro, a pizzę od dziesięciu do dwunastu euro. Dobra kolacja z butelką wina kosztowała nas średnio około pięćdziesiąt euro za dwie osoby. Jeżeli ktoś wybiera się nad morze w Rzymie, powinien wiedzieć, że większość plaż jest płatna i są otwarte tylko do godziny dziewiętnastej. My znaleźliśmy tylko jedną plażę dla miejscowych, która była za darmo. Ale nie e, zabawiliśmy tam za długo, ponieważ czas nas gonił. Kolejny dzień zaczęliśmy również od komunikacji miejskiej. A naszym celem była Appia Antica i tam znajduje się park archeologiczny. Jest on umiejscowiony około godzinę autobusem od centrum miasta. Wieczorem spacerkiem doszliśmy do Zamku Świętego Anioła, czyli Mauzoleum oraz Watykan. Na pewno trzeba uważać na panów z Afryki, którzy chcą wcisnąć wam różne gadżety. W naszym przypadku była to bransoletka Hakuna Matata. Daliśmy się podejść podstępem i zostaliśmy naciągnięci na pięć euro. Gość jednak był na tyle miły, że wybaczyliśmy mu. Nie wszyscy jednak są tak mili, bo często wpychają ci dosłownie coś do ręki. A słyszeliśmy również, że no, ci goście potrafią też być agresywni.
Ostatni dzień był zarezerwowany dla Placu Świętego Piotra oraz Muzeum Watykańskiego. Rzym okazał się jednym z najpiękniejszych miast, jakie widzieliśmy w całej Europie. Może nie, w, no, znaczy nie byliśmy w całej Europie, ale jednym z piękniejszych miast, które widzieliśmy. I jest on absolutnie godny polecenia.